Cześć, witajcie. Witamy Was w kolejnym odcinku serii o P M Cube, czyli o modelu zarządzania projektami, który patrzy na projekty szerzej niż płasko, czyli wielo, wielo, wielowymiarowo. Z Magdą zajmujemy się doradztwem w zakresie zarządzania projektami, prowadzimy audyty, warsztaty i tworzymy takie rozwiązanie projektowe, które działa w Twoim zespole, w Twojej organizacji, bo jest po prostu dopasowane. A w tej serii dzielimy się naszymi wnioskami z badania, które przeprowadziliśmy, przeprowadziliśmy w polskich firmach w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, po to, żeby wa-, u-, ułatwić Wam dobór właściwego podejścia do zarządzania, zarządzania projektami u Was właśnie. Jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków, to warto zobaczyć. Jak widzieliście, to przypominajka pewnie się przyda. E, Model P M Cube składa się z trzech wymiarów: dojrzałości procesów zarządzania projektami, e, preferencji przywódczych oraz empowermentu, czyli tego, jak angażujemy kluczowych interesariuszy. I to jest główna struktura. Ale P M Cube jest umiejscowiony w kontekście. Tak jak projekty są umiejscowione w pewnej rzeczywistości. Nie robicie ich w próżni, robicie je w swojej branży, w swoim otoczeniu i robicie różne typy projektów. I w tym odcinku typami projektów właśnie się zajmiemy, bo w zależności od typu projektu trochę inne preferencje P M Cube'a mogą być. Ale jakie mogą być, to o tym Wam opowie Magda.
Najpierw o samych typach projektów, które uwzględnialiśmy w ramach naszego badania. Oczywiście to jest pewne uproszczenie i my mamy tego <laughs> pełną świadomość. Natomiast rozróżniliśmy trzy takie, czy wyszło nam z rozróżnienia trzy takie główne typy projektów. Pierwszy typ projektów to są projekty o dużym ryzyku i unikalne, czyli niepowtarzalne. I teraz my je nazwaliśmy takimi projektami typu kryzys, na zasa-, na zasadzie reakcji na to, czego od nas rynek albo klient potrzebuje. Potrzebujemy zainterweniować na pewne sytuacje, nie wiemy, czy wyjdzie, to nie jest coś, co jest powtarzalne, więc działamy trochę w kryzysie, kryzysie czasowym, kryzysie wiedzowym, kryzysie informacyjnym. Drugi rodzaj projektów, czy drugi typ, przepraszam, projektów, to są takie projekty, które nazywamy problemem, czy nazwaliśmy pro-, problemem, czyli one również są unikalne, również są mniej powtarzalne, ale to ryzyko nie jest takie duże. Czyli tutaj już mamy trochę więcej czasu na to, żeby z-, zastanowić się, przemyśleć, przeanalizować i być może mamy trochę więcej informacji, żeby móc ten projekt dobrze zaprojektować. No i trzeci rodzaj, trzeci typ projektów to jest typ okazji. Mamy czas również na to, żeby myśleć, zastanawiać się, nie mamy dużego ryzyka, jest to sytuacja, która jest dla nas ogarnialna, I dodatkowo projekty są powtarzalne, czyli działamy według wypracowanego już wcześniej pewnego schematu i procesu zarządzania projektami. I w zależności od tego, w której z tych sytuacji jesteśmy, to różne wyniki statystyczne istotne nam wychodzą.
Jeszcze dodam tutaj dwie rzeczy do tego, bo ten kryzys to to, o czym Magda mówiła, że działamy w kryzysie wiedzy albo czasu, bo projekty unikalne o dużym ryzyku to mogą być też projekty, gdzie robicie jakąś super odważną inwestycję firmową, wchodząc całkiem w nowy obszar, tak jak Nokia kiedyś przeszła z gumiaków na telefony komórkowe, to jest mniej więcej ten, ten obszar. Kryzys, bo tam się będą działy podobne rzeczy. I też ciekawostka, jak sobie patrzymy na to, że projekty o małym ryzyku bardzo często w ogóle nie są postrzegane jako projekty, bo jeżeli to ryzyko jest małe, to najprawdopodobniej macie już wypracowany jakiś sposób ogarniania tej rzeczywistości. To mogą być projekty, które bardziej wpadają w projekty powtarzalne, da się zrobić na nich, na nich procedurę. Bo właśnie, że tu od średniego ryzyka na to patrzymy. I teraz jakie podejście przywódcze, jakie preferencje przywódcze będą działały w zależności od tego typu projektu? Zawsze się zastanawiam, gdyby postawić to jakie gdzie. Jak się pokaże już na slajdzie, to a, to oczywiste, dokładnie tak myślałem, ale to wcale nie było tak, że my tak myśleliśmy, tylko wychodziły nam ciekawe wnioski, ciekawe wnioski z badań. Jeżeli chodzi o kryzys, okazuje się, że tutaj hierarchiczne podejście jest bardzo dobre. I jak pamiętacie, pierwsze wstępne odcinki, gdzie patrzyliśmy pod kątem efektywności procesów zarządzania projektami versus, versus typy zachowań przywódczych, no to hierarchia teoretycznie była najmniej efektywna versus pozostałe. Resztę możecie sprawdzić w tamtym odcinku. Natomiast okazuje się, że bez użycia tego kontekstu i zastosowanie w kryzysie podejścia turkusowego może nie być najlepszym pomysłem. Uzasadnienie też jest takie, że okej, w momencie kryzysu jest bardzo dużo niepewności, jest szansa, ludzie mogą się zachować zachowawczo, trzeba zadbać o bezpieczeństwo. Jeżeli masz tam silnego lidera, który mówi idziemy w tamtą stronę i działamy, to jest właściwy kierunek. Marek Aureliusz miał fajne, fajne powiedzenie, w razie wątpliwości atakuj i to jest właśnie to jest właśnie to. Masz takiego Marka Aureliusza, który prowadzi zespół.
To, na co w kryzysie jeszcze warto zwrócić uwagę, bo Mariusz się odwołał do typów zachowań przywódczych i co nam w tamtej części i w tamtym odcinku wychodziło i o czym mówiliśmy. Natomiast warto jeszcze sobie sięgnąć do odcinka, w którym mówiliśmy o dojrzałości procesów zarządzania projektami. Być może sobie przypominacie, jeżeli nie, to wróćcie do niego, że mówiliśmy o tym, że badania wykazały, że Im, znaczy na poziomie dojrzałości zarządzania projektami pod tytułem skalowanie, takim typem zachowania przywódczego, który jest preferowany, jest turkus. I teraz odwołując się do tego, co mówił Mariusz, jeżeli mamy sytuację kryzysu, to wtedy, kiedy właśnie mamy unikalność, duże ryzyko i na to jeszcze bym nałożyła mniej dojrzałe procesy zarządzania projektami i być może mniej dojrzałych zawodowo ludzi, to wtedy ewidentnie hierarchia może nam służyć. Natomiast jeżeli mamy tą dojrzałość procesów i dojrzałość ludzi na wysokim poziomie, to wtedy być może można się pokusić o, kur-, o turkus.
Albo można jeszcze bardziej to skomplikować, łącząc te rzeczy. Tak jak Magda mówiła, że są pewne uproszczenia.
Tak.
Natomiast w sytuacji, o której mówi Magda, że mamy dojrzały zespół, który wie, co ma robić, nadal rdzeń główny to będzie hierarchia. Drugi typ projektów, czyli problem, czyli średnie ryzyko i unikalne, tam dobrym rozwiązaniem będzie zastosowanie turkusu, czyli oddanie, zdelegowanie odpowiedzialności do zespołu, rozwiążcie ten temat. Bo ludzie, którzy są bliżej linii frontu i bliżej tych problemów, które są do rozwiązania, najprawdopodobniej znajdą lepsze rozwiązania. I trzeci, trzeci typ projektów, czyli okazja, projekty o średnim ryzyku powtarzalne, tam partycypacja będzie dobrym rozwiązaniem, gdzie konsultujesz rozwiązania, rozwiązania z zespołem i razem zaczynacie, zaczynacie je wdrażać. I to jest chyba jeden z takich, jeżeli mówimy o P M Cube i badaniu, które nam wyszły, taki bardzo przejrzysty i bardzo konkretne, wykazane są różnice statystyczne pomiędzy tymi elementami i świetnie pokazują też odpowiedź na to pytanie, czy, czy hierarchia, czy turkus, czy partycypacja. Okazuje się, że jak się pozbędziesz któregokolwiek z tych stylów, to automatycznie masz problem, jeżeli napotkasz typ projektu taki, a nie inny. Więc odpowiedź na koniec jest taka, sorry, trzeba umieć w każdy z nich, jeżeli chcesz być, chcesz być naprawdę, naprawdę efektywny.
Efektywny.
No i teraz oczywiście chcieliśmy Was zaprosić do badania.
Mhm. Tradycyjnie cały czas zbieramy dane, cały czas poszerzamy pulę informacji od Was, cały czas dążymy do tego, żeby potwierdzać i zwiększać liczbę statystycznie istotnych wyników, które posiadamy, po to, żeby ten punkt odniesienia, który daje P M Q, P M Cube, przepraszam, ten punkt odniesienia do procesu transformacji był jak najbardziej dopasowany do konkretnej sytuacji. Czyli poszukujemy kolejnych branż, mamy bardzo dobrze obstawioną branżę I T, ale potrzebujemy kolejnych branż.
I, i każdą inną branżę serdecznie zapraszamy do wypełnienia ankiety. To, co my będziemy mieć, to będziemy mieć doprecyzowany punkt wyjścia, to, co wy będziecie mieć, jeżeli wypełnisz ankietę, jeżeli wypełnisz badanie, dostaniesz raport, w którym będziesz mógł zobaczyć, w jaki sposób zarządzasz, gdzie jesteś w P M Cube, jak zarządzasz systemem zarządzania projektami i odnieść się do tego, jak to wygląda w innych firmach, projektach podobnych do Twojego, innej wielkości, inne branże, inne typy projektów.
W momencie, w którym to nagrywamy, bo nagrywamy z wyprzedzeniem te filmy dla Was, działamy, działamy też na bieżąco, mamy około pod sto ankiet, wysyłamy w momencie, w którym oglądacie ten odcinek, to już dostajecie od nas raporty, to działa, funkcjonuje. Zapraszamy, kliknijcie, wypełnijcie, dostajecie mega mięsisty raport dla siebie. Klikamy, wypełniamy i zapraszamy Was do kolejnego, do kolejnego odcinka, w którym już nie pamiętam, o czym opowiemy, ale o czymś głębiej o P M Cube.
<laughs> Do zobaczenia.